Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Księcia Hesse. Moi drodzy, misja 33 u bram Erfurtu. Erfurtu. Zobaczmy, o co chodzi w wątku fabularnym.
Misja 33. U bram Erfurtu. Miasto Erfurt, kwiecień 1285 roku. Zamki Drei Gleichen upadły i są twoje. Obywatele Erfurtu wykorzystują teraz okazję i buntują się przeciwko rządom Węża. Ale wąż i świnia nie chcą już żadnych precedensowych przypadków. Natychmiast wysyłają dużą armię, aby oblegać miasto. Niestety, obecnie nie masz znacznej liczby żołnierzy, aby wpłynąć na bitwę na swoją korzyść. Otrzymujesz jednak dobre wieści z bawarskich prowincji, które do tej pory były zdominowane przez Węża. Pod przywództwem miasta Norymberga prowincje ogłosiły niepodległość i wypowiedziały wojnę wężowi. Władcy Norymbergi, Monachium i Augsburga dowiedzieli się o oblężeniu Erfurtu i natychmiast oddali pod twoje dowództwo grupę 100 jeźdźców. Gdy tylko grupa przybyła, pośpiesznie pojechałeś do Erfurtu. Gdy miasto pojawiło się w zasięgu wzroku, oblężenie było już w toku.
No dobra, czeka nas krwawa jatka. Będzie co robić. Mamy setkę jazdy, jeśli dobrze kojarzę. I mamy całkiem sporo zamczysko do obrony. Przejdźmy do mapki, zobaczmy, jak to wygląda. Okej. Erfurt nie jest, z tego co <laughs> widzę, zamkiem, który ma duży garnizon. No ale zresztą tak też było napisane w skrypcie fabularnym. Gdzie jest nasza jazda? Tu jest nasza jazda. Okej, i my mamy tu przetrwać i jeszcze wybronić ostateczną bitwę. No dobra. Zgarnijmy na początek wszystkie jednostki walczące wręcz do siedziby lorda. Dobrze by było bronić tych zewnętrznych połaci terenu mimo wszystko. Tu powinniśmy jazdą zrobić czystki. Nie jest tak dużo wcale tych wrogów, jakby się mogło wydawać. Dobra, zgarnijmy tą jazdę. Tempo 55 może być. I do ataku. Lecimy. Dobrze by było tych kuszników wszystkich poeliminować. W sumie zacznijmy może od tego. No i te katapulty nieszczęsne. Trebusze. Swoje też będą robić. Fajnie, że do naszego konfliktu przyłączyły się jednostki zewnętrzne. Tych pałkarzy dobrze było poeliminować. Weźcie tędy, jedźcie, proszę was. Oni się zaraz tam przedrą. Dobra, chyba będzie git. Przedzierają się, dobra, mają wejście do zamku, bardzo niedobrze.
Niebezpieczeństwo, panie. Ogromna armia wieprza
Okej, czy to będzie oblężenie na tej zasadzie? Jasne.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk wieprza, który zmierzał w tę stronę.
Dobra. Znak jest z tej strony. Moglibyśmy wysłać wszystkich do obrony. Takiej zaciętej bym to nazwał.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk wieprza, który zmierzał w tę stronę. Panie, nie możemy tam dojść.
Dawajcie, dawajcie, ratujmy łuczników.
Wojska wieprza atakują. Wojska wieprza atakują.
No jest ich trochę. Ale myślę, że to będzie szybki, krótki odcinek. I w sumie cieszę się nawet, bo nie mam zbyt wiele czasu, a chciałem dla was coś przygotować na jutro. I przysiądziemy na pewno do kampanii Tario, żeby ją ukończyć. Ładny stak się nam zrobił. Jak ich wybijemy, to się cofniemy. Jak ich nie wybijemy, to się nie będziemy cofać. Wybiliśmy, dobra. To jeszcze pikinierów ogarnijmy i lecimy po tych pałkarzy. Bo atak się jeszcze nie skończył. Jest groźny. Jeszcze bardzo dużo pikinierów jest. Dobra, lecimy z powrotem. Trzeba tymi pałkarzami się zająć. Pałkarze to są bardzo niebezpieczne jednostki dla nas. Jazda nie lubi pałkarzy. Ostatni raz mieliśmy pod naszą komendą tak dużo jazdy w Amor Patriae Nostra Lex. Swoją drogą też bardzo dobra seria, <clears throat> bardzo dobra kampania na kanale. Polska dodatkowo. Moim zdaniem równie dobrze dopracowana co i Książę Hesse. Chociaż te mapy Hesse są no, na trochę wyższym poziomie mimo wszystko. Dobra, tych pałkarzy jeszcze wykończmy. Lecimy po tych pikinierów.
Dobra, wiecie co? Chyba się tymi pikinierami zajmiemy, bo nie chcę się ganiać za tymi pałkarzami i mamy na zamku wystarczająco wojsk, żeby się wybronić w razie przed nimi. Także robimy to w ten sposób. Zostało zaledwie 20 jeźdźców, ale wybiliśmy wszystkich praktycznie oponentów. Została garstka pikinierów. I tutaj też już w zasadzie nikogo nie ma. Jest jeszcze jakiś pałkarz, który krąży. Zaraz się nim zajmiemy. W sumie, żeby przyspieszyć trochę grę, rozwalimy jeszcze te trebusze.
Odparliśmy ataki wroga.
Aha, no to już ich nie rozwalimy. Chociaż nie, rozwalimy jeszcze. No i dobra, gitarka. To chyba koniec tej misji. Całe 10 minut nagrania. <laughs> Ale fajna misyjka. Fajna. Można się było pobawić tą jazdą. Rzadko jest okazja w twierdzy takie coś porobić. Takie bitwy na otwartej przestrzeni, odsiecz wiedeńska, coś w tym stylu. Fajnie by było, jakby w ogóle odsiecz wiedeńską ktoś zrobił. To by było coś. Wink wink dla mapmakerów.
Wiadomość od węża.
O, tak sobie czasem myślę, że chyba.
No właśnie. Koniec, moi drodzy. Krótka, szybka, fajna i przyjemna misyjka.
Zwycięstwo!
A w kolejnej misji, moi drodzy, to my się zajmujemy wężem ostatecznie definitywnie, chociaż może zobaczmy, jak to wygląda. Fabułka.
Misja 34. Gniazdo Węża. Zamek Kriebstein, maj 1285 roku. Erfurt został utrzymany, ale ceną były ciężkie straty po obu stronach. Planując zadać śmiertelny cios Borigardowi, wzywasz posiłki i ścigasz resztki wojsk Borigarda na wschód do jego rodzinnego zamku, zamku Kriebstein, który znajduje się wysoko na klifach nad rzeką wijącą się serpentyną. Nie udaje ci się dogonić wroga i widzisz go tylko z daleka, jak wkracza do zamku. Okrąż zamek i oblegaj go. Użyj nowego narzędzia oblężniczego, trebusza, aby zrównać z ziemią wieże i budynki bramne. Konflikt z wężem musi się tu raz na zawsze zakończyć. Upewnij się, że twoi łucznicy i kusznicy przetrwają oblężenie bez szwanku, gdyby książę Traf przyszedł z pomocą wężowi. W takim przypadku musisz bronić się przed ruinami, ponieważ nie przetrwałbyś otwartego konfliktu z Traf na polach.
Ok, mamy zamek węża w tym miejscu. Nie jest on jakoś mega mocny. Nie ma on jakoś mega mocnej obrony. Myślę, że spokojnie poradzimy sobie z jego oblężeniem. Bardziej mnie martwił komunikat od wieprza, który odgrażał się, że przyjdzie z pomocą. To jest znak bardzo blisko. Czas bardzo szybko leci, minęło dosłownie kilka sekund rozgrywki i już mamy zapowiedź ataku wieprza. Mamy 1200 sztuk złota na start. Jest 16 inżynierów? 16. Odpauzujmy grę. Trzeba zrobić tarcze ruchome.
Sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Buduję sprzęt oblężniczy.
I zaraz będziemy próbować walczyć. Jakieś balisty są balisty. Jakbyśmy tu podeszli łucznikami, to byłaby szansa na to, żeby coś tam zdziałać. No po tej bitwie pod Erfurtem faktycznie możemy mieć mniej wojsk. Kontrol 1. Dobra, pytanie teraz, czy czekamy na atak wieprza? Chyba czekamy na atak wieprza, co?
Tarcza przygotowana. Tak jest.
Zapiszmy sobie grę. Mam nadzieję, że nie będą jednostki gubić. 34.
Zapisywanie.
Tarcza przygotowana.
Kurde, tam balista już można sięgnąć. To może gdzieś tutaj sobie staniemy.
Pozycja będzie ci panie. Tarcza
Leci podjazd w naszą stronę. Spoko. Czas przed ostatnią bitwą się tak jakoś resetuje śmiesznie. Jak fajnie, że nas ominęli. Nie wiem, o co tutaj chodzi z tym, że tak się ten czas resetuje. Ciekawe, czy te posiłki przybędą, czy nie. Dobra, podjazd wyeliminowany. Możemy zapisać grę i przejść do oblężenia.
Zapisywanie.
No chyba tutaj trzeba stanąć wszystkim, co mamy.
Czego ci trzeba?
Tyle.
Tarcza przygotowana. Potrzebujesz trochę
<clears throat> W sumie te jednostki walczące wręcz wyślemy później. Najpierw tam wyślemy łuczników i tarcze.
Pozycja tarczy jest korygowana. Łucznicy w gotowości.
Niech lecą tarcze pierwsze i kusznicy, bo oni się długo będą tam ciągnąć.
Mój łuk będzie ci.
I na koniec łuczników wyślemy, jak tarcze będą w połowie drogi.
Ruszamy natychmiast.
Dobra. No wojsko nie jest powalająco duże, no. Zawsze w kluczowych misjach musimy mieć najmniejszą armię z możliwych. Dobrze, łucznicy są fajnie osłonięci. Gorzej z tymi pikinierami. Jednego łucznika straciliśmy. Boże, pikinierami, łucznikami, rzecz jasna. Dobra, zajmują stanowiska bardzo ładnie. No i mam nadzieję, że zaraz do mordu dojdzie.
I co, przebijamy się? Dużo już ich nie zostało niby. Lecimy. No, nawet strat dużych nie ma.
Nadchodzimy.
Ostatni pikinier chyba. Gdzieś ktoś jeszcze został? Dziwne. Jakby to, że ten atak się zbagował? To co, że cały wysiłek na darmo?
Nie wiem, co mam wam powiedzieć. Ten atak trufla raczej się nie nastąpi nigdy, no. Coś dziwnego. Dobra, zapiszmy grę.
Zapisywanie.
Czytamy ją sobie.
Wczytywanie.
Wróg został pokonany.
Okej. I tu się jakieś skrypty chyba pochrzeniły. No dobra, może teraz atak nastąpi? Nie. Atak teraz też nie nastąpi. Wybierz miejsce na spichlerz. No coś twórcy nie wyszły chyba skrypty, albo coś się pochrzeniło w przejściu na nową twierdzę.
Udajesz.
Zakończymy misję i zrobimy jeszcze tak. 33, 34.
O, tak sobie czasem myślę, że chyba...
Bez sejwika. I co tu się stanie?
Zamknij się!
Okej, czyli
Wysłałem tam oddział.
Udajesz.
jakby, no, sami widzicie, jak to wygląda. No przykro, ale pokonaliśmy węża. A w kolejnym odcinku z księcia Hesse będzie już walka z wieprzem. Generalnie powiem wam tak. Robimy krótką przerwę, zrobię do was podsumowanie dwóch pierwszych aktów i w międzyczasie wlatuje kampania Tario. Mam nadzieję, że odcinek przypadł wam do gustu. Oczywiście możecie zostawić pierdółki pod filmem, no i zapraszam was na kolejne odcinki. A tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć.
There were three men came out of the west, their fortunes for to try.